Panie ministrze, pytanie o program dotacji, dofinansowań do pływalni szkolnych. W Wodzisławiu są dwie takie pływalnie, które od lat wymagają remontu. Niestety nie ma środków zewnętrznych na to.
Tam też przyjedziemy do Wodzisławia.
To już powiemy, to już powiemy.
Tak.
Znaczy, oczywiście tak, jest taka możliwość, będzie w tym roku ogłoszony specjalny program budowy basenów, ale też remontów basenów istniejących, przede wszystkim 25-metrowych, ale też mniejszych, bo to jest oczywiście kwestia, jakie te baseny są. Także jest na to też możliwość pozyskania dofinansowania. Jeżeli chodzi o budowę nowych basenów 25-metrowych, dofinansowanie do 15 milionów złotych. Jeżeli chodzi o 16-metrowe, to jest dofinansowanie do 10 milionów. Jeżeli chodzi o remont, to jest dofinansowanie do 5 milionów złotych, ale też jesteśmy też w kontakcie z Ministerstwem Klimatu. Chcemy też pozyskać nowe środki, szczególnie jeżeli chodzi o kwestię termomodernizacji, które byłyby właśnie dedykowane do remontów basenów, bo ta kwestia energochłonności jest bardzo ważna. Mając takiego posła, to na pewno dużo dobrych działań jeszcze zrobimy tutaj dla terenu.
Dziękujemy na razie, uciekamy.
Dziękuję. Dziękuję.